Elon Musk atakuje Brukselę po decyzji K E. Wysoka kara dla platformy X za złamanie unijnych cyfrowych reguł, krzyczy o ograniczaniu wolności słowa. Cytuję dawny wpis Donalda Tuska, jakby jeden tweet miał obalić unijny akt o usługach cyfrowych. Radosław Sikorski odpowiada ostro z Warszawy do Kalifornii, broni moderacji treści i walki z dezinformacją na wspólnym rynku. Mówi: Big Tech musi respektować europejskie prawo, jeśli chce tu zarabiać, bo każdy post może stać się iskrą w procesach demokratycznych. Między strachem a prawem szukamy równowagi. O Europa słucha syren, liczy każdy oddech. Między strachem a prawem szukamy równowagi. O Europa słucha syren, liczy każdy oddech. W powiecie lubartowskim syreny wyją w dziewięciu gminach. Fałszywy komunikat rozlewa się po systemie ostrzegania ludności. Cezary Tomczyk nazywa to tylko wypadkiem przy pracy. Zapewnia, że nie ma realnego zagrożenia militarnego ani kryzysowego. Ale wojna w Ukrainie siedzi ludziom w gardłach jak zadra. Każdy dźwięk alarmu brzmi jak cień nad wschodnim niebem. On zapowiada przegląd procedur i modernizację starych kabli. Chce spiąć syreny z S M S-ami, żeby odbudować zaufanie do pierwszego sygnału. Między strachem a prawem szukamy równowagi. O Europa słucha syren, liczy każdy oddech. Między strachem a prawem szukamy równowagi. O Europa słucha syren, liczy każdy oddech. Od marca dwudziestego M F C zmienią się trzynaste i czternaste emerytury. Media ekonomiczne liczą, kto straci na nowej waloryzacji. Progi przesuną się milimetr ponad oddech seniorów, a ci, co mają świadczenia niewiele wyższe niż ustawa, dostaną relatywnie mniej. Trzynastki i czternastki, filar wsparcia socjalnego ostatnich lat, stają się polem bitwy o ograniczenie dynamiki wydatków socjalnych. Organizacje emeryckie szykują postulaty korekt projektu. Miliony emerytów i rencistów patrzą na Sejm jak na jedyną tarczę przed drożyzną. Między strachem a prawem szukamy równowagi. Dalej Europa słucha syren, liczy każdy przyszły oddech. Między strachem a prawem szukamy równowagi. Dalej Europa słucha syren, liczy każdy przyszły oddech.